W dzisiejszym poradniku pokażemy sobie dwa protokoły, dwie usługi, Telnet i S S H. Telnet. Bardzo często ta usługa implementowana jest do urządzeń aktywnych sieci, takich jak przełączniki, routery, w celu ułatwienia zdalnej konfiguracji. Użytkownik za pomocą polecenia telnet oraz podania adresu danego urządzenia loguje się do niego i w trybie znakowym wykonuje konfigurację, na przykład adresu I P net. Niestety telnet nie wspiera szyfrowania. Natomiast właśnie S S H to następca tego protokołu telnet, który również służy do terminalowego łączenia się ze zdalnymi komputerami, ale on już wspiera w pełni szyfrowanie. Pokażemy sobie dzisiaj, jak skonfigurować obie usługi, a potem przeanalizujemy pod kątem bezpieczeństwa. Zrobimy to dla takiej oto topologii, gdzie komputer jest podłączony do przełącznika i do routera. Tak jak tutaj widać, e, mamy tutaj uruchomione okienko, e, terminala i wiersza, e, polecenia. No i będziemy konfigurowali sobie te dwie usługi. Sieć już jest przygotowana, to znaczy urządzenia mają adresy I P. Jak widać, możemy spingować zarówno przełącznik, podobnie jest z routerem. Oba urządzenia odpowiadają, no natomiast nie mają przygotowanej ani usługi Telnet, która będzie na przełączniku, ani usługi S S H, która będzie w routerze. Tak jak tutaj widać, gdybyśmy chcieli teraz spróbować połączyć się telnetem, na przykład z przełącznikiem, czyli wpisujemy polecenie telnet i adres I P, no to takie połączenie nie dojdzie do skutku, ponieważ usługa nie została skonfigurowana. Zatem przystępujemy do skonfigurowania właśnie tej usługi. Oczywiście musimy być tutaj najpierw w trybie uprzywilejowanym, potem konfiguracji globalnej. Samo skonfigurowanie jest bardzo proste, bo trzeba wejść w tryb konfiguracji linii właśnie terminala wirtualnego, no i po prostu przypisać hasło. Hasłem będzie słówko telnet. No i właściwie to jest wszystko, co potrzebujemy do tego, żeby ta usługa zadziałała. Jeszcze mówimy, żeby tutaj był przenoszony ruch telnet, tak jak widać. No i teraz, kiedy spróbujemy się połączyć już, e, zdalnie z naszym urządzeniem poprzez telnet, no to widać, że pyta nas o hasło, wpisujemy hasło telnet i jesteśmy zalogowani. Możemy przejść do trybu uprzywilejowanego. Hasło tu jest klas. No i dalej zarządzać już tym urządzeniem zdalnie, czyli nie poprzez kabelek konsolowy. Tak przygotowujemy usługę Telnet. Teraz podłączamy się kablem konsolowym do routera i konfigurujemy router. Więc tutaj musimy być w trybie konfiguracji globalnej. Po pierwsze, tworzymy domenę na routerze. Nasza domena będzie nazywała się sieci są proste kropka p l. W dalszym kroku musimy tutaj wygenerować klucz szyfrujący R S A. Ważne jest, żeby pamiętać, że długość tego klucza to tysiąc dwadzieścia cztery bity.
On nam tutaj zasugeruje w nawiasie pięćset dwanaście, ale my musimy to zmienić na tysiąc dwadzieścia cztery, żeby S S H prawidłowo zadziałało. W kolejnym kroku powinniśmy sobie stworzyć lokalnego użytkownika z uprawnieniami. No zrobimy tutaj admina, tak? Nasz użytkownik to będzie admin z poziomem privilege piętnaście, czyli maksymalnymi uprawnieniami. No i jego hasło to słówko będzie S S H. Potem przechodzimy do uruchomienia usługi S S H na liniach V T Y, czyli wirtualnego terminala. No, wpisujemy ten poziom tych uprawnień, który przypisaliśmy. No i mówimy, że ma być przenoszony tutaj ruch S S H. No i właściwie jeśli chodzi o skonfigurowanie S S H, to jest wszystko. Teraz możemy się już połączyć w sposób zdalny z naszym routerem. Podajemy użytkownika, I P urządzenia. Tu oczywiście potwierdzamy, że tak. No i wpisujemy hasło S S H. Zostaliśmy zalogowani do urządzenia, do routera. Tak wygląda to z punktu widzenia działania sieci, ale teraz byśmy chcieli się przyjrzeć, jak to wygląda w kwestii bezpieczeństwa, czyli ponownie zalogujemy się zarówno telnetem i S S H, natomiast w tle uruchomimy sobie program Wireshark, żeby zobaczyć, co tam w tych pakietach będzie występowało. No i teraz znowu logujemy się telnetem do przełącznika, wpisujemy hasło. W tle widzimy, że jakieś pakiety tam są przesyłane, cały czas rejestrowane. Tak, tutaj zarejestrowaliśmy się. Wychodzimy z tej sesji, robimy sesję S S H. Cały czas nie, nie wyłączamy Wiresharka. Logujemy się z hasłem, które wcześniej ustaliliśmy, czyli S S H. Widzimy, że to tutaj wszystko przebiegło sprawnie, zadziałało. Wireshark zarejestrował, więc teraz sobie filtrujemy sesję telnet. Filtrujemy sesję telnet i przeglądamy sobie pakieciki po kolei, co tam w tych pakietach jest przesyłane. Tutaj na początku są jakieś pewne negocjacje, ale widzimy, że jesteśmy proszeni o hasło. No jak to wygląda? Proszę spojrzeć, że hasło jest przesyłane literka po literce, jawnym tekstem. Hasło było telnet, no i proszę bardzo, to hasło telnet się nam tutaj zarejestrowało. Potem wydaliśmy polecenie E N, żeby przejść do trybu uprzywilejowanego. Zarejestrowane. Poprosiło nas o hasło. Wszystko jest przesyłane jawnym tekstem. Jak widać, telnet nie wspiera szyfrowania. W przypadku S S H już jest inaczej. Nigdzie tutaj, jakbyśmy tych pakietów nie przeglądali, jak bardzo nie zaglądali w szczegóły tego protokołu, no to żadnego hasła nie znajdziemy. Oczywiście na szczęście nie znajdziemy, tak? Tutaj nasza komunikacja jest bezpieczna. Jak widać, prosta usługa, w prosty sposób można ją skonfigurować, a zapewniamy bezpieczeństwo naszej komunikacji poprzez, poprzez internet. Wszystko zaszyfrowane, tak jak tutaj można przejrzeć po kolei w tych wszystkich, w tych wszystkich pakietach.
Nigdzie hasła nie widać. Gdzie byśmy nie zaglądali. Jak widać, sieci komputerowe są bardzo proste.